Stara baba umarła. Przykro mi w sumie. To mnie zawsze rozwala. Małe dzieci nie posiadają telefonów. To po co pokazujecie, że dzwoni? Ahoj wszystkim, z tej strony Nami, witam serdecznie na kanale mojej kochane zbłąkane duszyczki. Hikaru się nagle obudził, bo najpewniej ma potwora pod łóżkiem. Ja go nie widzę. Ale on pewnie sobie ubzdurał coś takiego. W ogóle tak wygląda jego pokój. Ogólnie wykorzystałam sporo mebli i tapetę z CCK związanego z Henry Pufferem. Jakoś tak mi pasowało, bo mają taki trochę magiczny vibe, jeszcze ma nawet zestaw słodyczy w razie czego, jakby miał ochotę i takie rzeczy, jakoś tak mi się to podobało. I póki co pokój ma sam, zobaczymy później, jak to będzie, a pokój ten, który był poprzednio, przejęła Kira. No, nie mają pieniędzy za bardzo, więc dzieciaki nie mogą wybrzydzać w tej kwestii. Dobra, młody, co tam z tobą jest? Ale nie budź rodziców, dobra? Nie możesz pogadać z tym potworem. Aha, będziesz chciał, okej. Będziesz z nim gadać. No w sumie to ma trochę sensu, no jesteś... To twój tata jest czarodziejem i tak dalej, no to... O, zaprzyjaźniłeś się! Tak słodko, a to fajnie. Zaprzyjaźniłeś się z potworem. I nie możesz się doczekać, aż go lepiej pozna. A ty głodny trochę jesteś. Nie, dobra, idź, wracaj spać. Aha, jesteś zbyt ten. To poczytaj sobie pod kołdrą. I w ogóle dostał już małe talenty. Znaczy, nie będzie za dobry w kreatywności. Trochę mi się to kłóci z tym, że miał to ją bardzo dobrze rozwiniętą jako dzieciak. Ale może mu już przeszło trochę. Ale za to będzie dobry w umiejętnościach społecznych, więc zobaczymy, jak to będzie, na co wyrośnie nam później. Jak chodzi o Kirę, to póki co nic jej za bardzo nie przydzieliło. Ale Laila z kolei sprawdziłaby się jako weterynarz, jest dobra w analizie dyskusji, jest dobra w produkcji medialnej. Może warto by to wykorzystać. <laughs> Jest dobra w ogrodnictwie, ale za to w programowaniu i fotografowaniu by się nie sprawdziła, w pisaniu tak samo i jest niezwykle zła w pieczeniu. Tutaj może dobrze gotować, ale nie musi dobrze piec, ma to sens. A z kolei Gin jest dobry w złośliwości. No, on jest dziwny, naprawdę. W wędkarstwie też by sobie poradził, w logice też, w miksologii. A to mi akurat pasuje, bo miksologię, eliksiry i tak dalej, to mu nawet dobrze idzie, ale nie za dobrze by mu szło w wykwintnym gotowaniu. I też dobrze tańczy. A no tak, no oni przecież teraz będą ryczeć, bo babcia zmarła. No dobra, ty faktycznie widziałeś Blanche, więc faktycznie ty możesz trochę popłakać. Biedne dziecko, no. Małe biedaczku. Dobra, idź już spać, kochanie. Ja rozumiem. No płacz jest bardzo... Płacz jest wskazany w tej sytuacji. Jeszcze, że to była twoja jedyna babcia.
Dobra, poszedł spać, to się zobaczymy rano. <laughs> Dobra, kto pierwszy wstaje, ten robi śniadanie. Dobra, możesz wstać i myślę, że możesz zrobić jakieś śniadanko. Może z pudełek na lunch. A może teraz Rilakkuma bento. Dlaczego ty zawsze idziesz tak naokoło? Niewygodnie by ci było tędy? Jest takie dziwne. No nie ogarniesz tych simów czasami. No co, ty już się obudziłeś? Co się stało? Znowu cię potwór budzi. Będziesz mieć strasznie tutaj z tym potworem. Teraz będziesz panikował. Nie no, porozmawiaj z tym potworem. Spoko. Popanikuj, ale pogadaj z nim. Dziecko drogie! Bądź odważny, nie bądź ojca, idź pogadać z tym potworem. Aha, a to może był inny potwór, może ty masz tam dwa potwory. Dobra, dziecinko, skorzystaj, szybki prysznic. Dzisiaj twój pierwszy dzień w szkole, cieszysz się? No już się uspokój tam. Już jest taka godzina, że możesz wstać. Co się dzieje, dziecinku? Wiesz co, ty wstań i weź podnieś dziecko. I potem pozwolę ci ją tutaj posadzić. Ty chcesz uczyć dziecko za pomocą klocków. Ciekawe. Weź porcję, a ty usiądź sobie na tyłku. No ja wiem, ja wiem, że czas wypełnić postanowienie. Zajmiemy się tym dzisiaj. No posadź to dziecko. Wyjątkowo ci pozwalam posadzić to dziecko. To wygląda. Ale uroczo. No, daj temu dziecku jedzenie. Zjedz to, młoda. No, a ty miły jesteś, albo i nie. Dobrze, posprzątaj tak, tak bardzo chciałeś. No i biedna. No ja wiem, no twoja mamusia, ty się bardzo przyjaźniłaś z mamusią, więc... Dobra, mój drogi, ty to zostaw. Ty pójdź pozbierać rzeczy. Idziesz do szkoły? Tak, idziesz do szkoły. Świetnie. Sprzedaj sterlicję, a potem sobie zbierzesz cały plon. Dobrze, mój drogi, wiesz co, może ty pozdobywaj przyjaciół, chociaż nie, potrzebujesz tą szóstkę, więc może się na razie skupisz na tym. No co się dzieje, mordeczko, ty moja? Wiesz co, porysuj sobie jako taki distracting. O, nuggetsy z kurczaka narysuj. Dobra, fałszywy smart. W ogóle, jakie my potrzebujemy rzeczy do czegoś? To czarny bez musimy skądś dostać. Jery, kiedy ty to rozwinęłaś? Tak, ty jesteś taka dobra w ogrodnictwie, naprawdę? Znaczy, masz tego boosta do tego, ale kurde, babo. No spoko. Mi tam to nie przeszkadza. <laughs> Idziesz do pracy, świetnie. Pracuj ciężko na awans. Piękne te nuggetsy. That's so cute. Ty co idziesz? Aha, ty idziesz rozrabiać, no przecież. A wiesz co, ty się może przebierz, co młoda? Dobra, ogólnie dzisiaj ważna misja. Musimy dokończyć. Znaczy musimy zdjąć tę cholerną klątwę. Więc ty, mój drogi, znaczy jak wrócisz, to podejdziesz tutaj. Dziecko sobie poradzi. Dziecko jest samodzielne, dziecko nie chce niczyjej atencji, mam <laughs> nadzieję. Nie, atencję ma w porządku, tylko jest jej smutno. Wchodząc do klasy Hikaru zdaje sobie sprawę, że nadszedł termin oddania pracy, którą powinien zacząć kilka tygodni temu. Odpisz od kolegi tam. Poczta?
A, pewnie prezenty przyszły. Dobrze, to weźmiesz pocztę po prostu. Dobrze, biegnij, wracaj do domu, żeby cię żona nie zamordowała, że zostawiłeś dziecko w domu znowu. <laughs> No właśnie, może klocki kupimy, sobie też pobuduję czy coś. To mi młoda tutaj ten. Albo inaczej. Klocki przeniesiemy sobie tutaj, żebyś ty po prostu mógł się bawić, żeby on cię mógł mieć na oku. Dobra, wiesz co? To możemy dzisiaj... Moment, przyzwiemy sobie King Crimson. I ty pójdziesz sobie eksperymentować. A młoda będzie miała tutaj klocuszki i się będzie bawić tutaj, będziesz sobie układać. Czy mu się uda? Ja liczę, że tobie się uda, kurde. Czy jest szansa, bo że ty zaraz będziesz mistrzem? Więc to już w ogóle powinieneś tak wymiatać, że powinieneś już wygrywać te pojedynki. O, jesteś mistrzem czarodziejstwa i bardzo dobrze tak trzymać. Każdy ze swoimi zabawkami. <laughs> A, jak miło. W końcu jesteś trochę milszy. Dobrze, ale pomóż mu się tej klątwy pozbyć. Bo ten, co on zostaje, jeszcze wirtuoz. No tak. A właśnie, właśnie, właśnie. Dobra, to na razie tyle. Nie powinna się już wrócić z pracy. A właśnie. Jest, awans przyniosłaś. Świetnie, kochana. A, poniedziałek, piątek teraz będziesz pracować. Spoko. Konsultantka obsługi klienta. I to jest wszystko? Aha. Dobra, ale możesz na pewno zdobyć sobie jakiś ten. Możesz pracować na podwyżkę. No co ty taka niezadowolona z siebie? No to za eliksir wymuszania przyjaźni. No jeszcze się musimy tutaj, kurde, wysilić. Znaczy w sumie dobrze się składa, że młoda będzie teraz pod opieką czyjąś, bo zaraz możemy pójść do krainy magii tak naprawdę. Dobra, odkryję coś nowego. Świetnie. Wiesz co, pójdziesz siku i pójdziemy do krainy magii. Może ktoś cię poratuje tym eliksirem. Skorzystaj sama. Dasz radę pięknie. Dokładnie tak, jesteś niezależna, więc ja ci mogę po prostu podsuwać przedmioty, żebyś sama się czymś zajęła. A i tak się chciałaś tego nauczyć. No siema, tak ci jest zimno? Cześć, Ajgajon. Siema, brachu. Dobra, dajesz sekretny uścisk dłoni. W ogóle Ajgajonowi się urodziły bliźniaki ostatnio. Gnojek raz zrobił barabara i ma bliźniaki, które powinny być postarzone w takim widzę bardzo. Iwan i Alfred. Co za imiona cudowne. Dobra, znaczy ogólnie fajnie, że wpadłeś, ale my potrzebujemy, zaraz musimy stąd wyjść, ale chociaż się przywitajcie.
So, dag dag.
Mhm. <laughs> Jakie głupole. No i cacy. O, co za gnojek! Śmieszek jak zawsze. Dobra, my spadamy, idziemy do krainy magii. Okidoki. To jesteśmy. Jakoś tu przeżyjemy. Dobra, sprawa pierwsza. Może on ci da jakiś przepis na eliksir. Ty niby taki mistrz, a kurde i tak się musisz wszystkiego nauczyć. Błagam, błagam.
Dzięki, kurde! 5 eliksirów mamy do nauczenia. Ja pitole. Z ciężarną, dobra, z ciężarną może nie będziemy. A ja muszę poczekać, zanim poproszę o nowy eliksir, no nie? O, z tobą możemy się ten pobawić. Dobra, wiesz co? Jak ja, że ty jesteś taki miły, cię przywitać. Pięknie w ogóle wyglądasz.
Abasani.
Jery, już tak, Jejku, skąd taka przyjaźń nagle? Dziecino. I ty nie potrzebujesz mieć przyjaciół, po co ci to? Liczny pojedynek. A może o wiedzę? Może dzięki temu dostaniesz jakiś ten... A może ona da ci wygrać? Jeku, nie dzisiaj, jutro możemy wpaść, bo masz szachy. Ja póki co muszę się starać zdjąć klątwę, kurde. Może się uda ją pokonać? <laughs> Ja już nie liczę, że ty wygrasz pojedynek, naprawdę. Dla mnie to będzie po prostu irracjonalne, jeżeli ty wygrasz pojedynek. Gin, co ty właśnie zrobiłeś? No nic, ja czekam na twój kolejną spektakularną porażkę.
Ofi.
No, ja naprawdę już nie oczekuję niczego. Nawet jak dobrze zaczynasz, to potem i tak z jakiegoś powodu przegrywasz, więc... No, ja nie oczekuję. A, w końcu! No proszę! No ja nie wierzę! Nekrowezwanie, super, Jery! Wygrałeś pojedynek! Naprawdę? Taniec zwycięstwa teraz robisz? Tak, taniec zwycięstwa, pięknie. Dobra, mamy passę. Jest dobrze. Siema Izabela, możemy dać ci wpierdol? <laughs> Gato, mam nadzieję, że mnie za to nie zamordujesz. Dobrze, ale skoro jest opcja, wiesz co, to póki co pojedynkuj się o wiedzę. Może się czegoś nauczysz. I póki masz dobrą passę, a może King Crimson po prostu ci przynosi szczęście, ale znaczy ja nie liczę, że ty wygrasz dwa pojedynki z rzędu. Może ja ci tak powinnam mówić, że ja nie liczę, że ty coś wygrasz. Też nie masz różdżki, ale... Ja nie mam już za dużych oczekiwań co do Gina, jeśli chodzi o jego umiejętności pojedynkowania się. Ale z drugiej strony jest już mistrzem magii, to mógłby w końcu się ogarnąć. Uuu. No ale ty koksisz dzisiaj. O, jaki krzyk, jops! No ładnie. Antyśmierć się nauczyłeś, świetnie. Dobrze, idź niezręcznie objąć jedną mistrzynię magii. W sumie to, żeby nie wracać, to możesz po prostu... Może ona ci da... Dobra, może ona ci da przepis na eliksir. Może się uda. No dajesz, dajesz. Co to jest za eliksir? No oni to robią złośliwie! W sumie ciekawi mnie. O wiedzę, proszę. Może pokonamy mistrzynię. Zobaczymy. To może być ciężej. Ale fajną masz różdżkę w ogóle. No ona się dobrze broni. Okej. No ale kto wie.
Wow! Ginuś! No proszę. Powielenie, no nieźle. Wow, jeszcze wypełniłeś postanowienie i wirtuoza mamy osiągnąć. Super. Już końcówka, tak. No proszę. To nawet nie trzeba było z tej klątwy się bawić. Dobrze. O, już mogę. Jaki dumny z siebie, pewny. Znaczy, jak dla mnie to dzięki tylko dlatego, że miałeś chowańca. Aldo,
Renobla.
co nam dałeś? Ja wiedziałam, że w końcu ktoś nas wysłucha. Dostaliśmy próbkę tego eliksiru chociaż. Dziękuję. Weź ty to wypij. W końcu. W końcu oczyściłeś się z klątwy. Tak, czuję się, jak jego ciało ogarnia potężna magiczna siła, kiedy opuszczają mnie wszystkie negatywne energie. Pozbył się wszystkich klątw. Ja się cieszę. Wiesz co, Gin, tobie tak dobrze poszło, że w nagrodę, kochanie, ty sobie kupisz nowego chowańca. Dobrze, kup różki, księgi i chowańce. Izabel, okej, jejku. Nie wiem kto to, więc może je tym razem. A siema Sergio. O, jesteś Gin, dobrze. Czaszka, uuu. Albo sowa Sixam. W sumie sowa jest najtańsza. To kupimy sobie sowę. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobrze, stwórz więź z chowańcem. I sówkę nazwiemy...
ストーンフリー。
Ze standów z JoJo Stone Free mi się najlepiej kojarzy. Z sową. Nie pytajcie czemu, ja nie mam pojęcia. A pokaż tę sówkę, jak sówka wygląda. O, jaka słodka, so cute. Ojejku, a co on taki smutny? Rozmawia o powiększeniu rodziny? Może z nim o tym pogadać, spoko. Chyba że jesteś zdołowany, bo tobie się też dziecko urodziło. Że cudownie, ale na obecnym etapie zrobienie tego nie będzie dla mnie komfortowe. No spoko. Masz dość ciekawą żonę, więc w sumie, ale spróbuj go pocieszyć chociaż.
Toban? Blarn Wagachar.
No biedność, tak. Lepiej ci? Okej, dobra, póki co może wrócimy na chatę. A z Sergio moglibyśmy w jakiś dzień sobie pójść, nie wiem, na chlanie czy na coś. A jako czemu to jesteś niezadbany? Jer, dziecko, no. Wiesz co, Gin, zrób jakiś obiad. Jesteś głodna też. Też biedne, głodne dziecko. Zanim ten ugotuje, to ty dziecko zdążysz nakarmić. Bo dziecko ma trochę ważniejsze potrzeby niż wasze. Może póki co coś takiego. To masz potem nakryć do stołu. Czemu nie? Zanim on ugotuje, brawo ty. Dobrze, pogadasz. Z Sierą też pogadasz. Jakie ładne jedzenie. Weź porcję i też weź porcję. 8. poziom gotowania, no proszę. Że tego powinnaś pocieszyć jakoś.
Dobra, w sumie sówkę możemy póki co odstawić. Dobrze, potem możesz pocieszyć dzieciaczka. Co? Zabawki prosiłeś, na pewno tak było. Pobaw się, a co? Nie będę ci zabraniać przecież.
Gamu. Gamu.
Ale ty jesteś, kurde, mała. A i tak się ucieszył. Weź ją poucz, a potem jej pójdziesz poczytać. Tu nie ma żadnej książki. O, czytaj dziecku, świetnie. Idź poczytać dziecku. Dobrze się bawisz? Dobrze, chodź, mamusia ci poczyta. Ale chyba bardzo lubisz swojego zabawkowego smoka. Nadal biedny, smutny. Dobra, jeszcze raz, chociaż się godzina zaliczyła, bo to wiesz, bo tam 4 razy ci chyba trzeba poczytać. A, tak usiądzie.
What?
A to słodko wygląda.
Oof Makos.
No miałeś dzisiaj męczący dzień, nie będę zaprzeczać.
Yibs, yibs. Taru Edna.
No ale udało się, brawo, zdolna młoda. Dobra, pójdziesz skorzystać, potem pójdziesz spać, biedny. Ale bardzo chcesz, kurde, sprzątać. No dobra. To wiesz co, póki co możesz sobie coś podziergać jeszcze. Bo miałaś sweter wydziergać. Ten sweter miałaś wydziergać. Bo wznawianie oczywiście nie działa znowu. Dobrze, młoda poszła spać, a ty jesteś po prostu... Kiedy zemdlejesz? Za 3 godziny, to zdążysz, to zdążysz. Widzę, że to jest rodzinne. To jest po prostu rodzinne. Dobrze, a ty zrobisz sweter i też pójdziesz spać. <laughs> Okej, to był trochę ciężki dzień, ale Ginusiowi udało się wszystko, czego chciał. Więc jeszcze tyle dobrego. A jutro zrobimy sobie rodzinną wycieczkę do spa. Dobra, to ogólnie widzimy się rano, bo tu raczej się już nic nie powinno wydarzyć. Chyba że znowu potwór go zaczepi. Dobra, ty wstawaj i pójdziesz sprzedać wszystko. A właśnie, dobrze, i pójdziesz się pobawić. Nie ma problemu. Tak, zadowolona z siebie? Ja z ciebie też jestem zadowolona. O, ale możesz z tatą zrobić śniadanie. O, to byłoby fajnie. O ile się to uda. No ale zobaczymy. Gotuj z Hikaru i zrobimy śniadanko. A może ten Yorkshire pudding? Czemu nie? No to zobaczymy. Może wam się uda, że gotujecie coś razem. Dobra, potem weźmiemy młodą, bo młodą trzeba wykąpać. No, to wspólne gotowanie jak zawsze na trailerze wyglądało super, a jak chodzi o resztę, o to jak to wygląda w grze, to wiadomo jak to wygląda. Ten prezent. Prezent dla ciebie, okaż wdzięczność. I takie wspólne gotowanie. O kant tyłka rozbić. I ty co? Też się w kapciach kąpiesz? Oczywiście, że kąpiel w kapciuchach musi być. Dlaczego ty to chowasz? Ja chciałam, żebyście to zjedli. No gin. A to aż 12 się zrobiło, okej. No dobrze, to weź porcję, też sobie zjesz. No ładne wam wyszło, no. Nie będę taka. Wiesz co, młody, to możesz iść to odłożyć. Wzrost, nice. Okej, no dobra, ale wszyscy gotowi. No tobie to jeszcze trochę ten zajmie, ale dobra. Ale idziemy, pójdziemy sobie do spa. Okej, wszyscy jesteśmy. Ale co ja bym chciała, żebyś... O właśnie.
A, to ty przez to, że jesteś płodny, to ty nie możesz mieć wzmożonej płodności. No dobra. A ty możesz się tutaj bawić? A, możesz się tutaj bawić. A ty możesz jogę poćwiczyć, możesz się trochę wyciszycie. No dobra, mam nadzieję, że dobry masaż zrobisz. Ty w sobie też poćwicz jogę, bo ty 5. poziom jogi, kurde, musisz mieć przecież. No i Murasaki, no siema. A, bo ty z klubem przylazłeś. Co, taki zaczerwieniony, bo Lailę zobaczył? No nie wiem, czy się nadajesz do tej pracy w takim razie. No tak, bo ty dopiero teraz tę wewnętrzną harmonię zdobyłeś. To nie ma krzeseł do manikiuru? Co to jest za spa, kurde? Znaczy ja wiem, że to się ze spa do końca nie łączy, ale... Ale jak dla mnie ty chciałeś pedicure sobie zrobić, więc... Dobrze, to wy się tutaj bawcie. A potem myślę, że... Dobrze, a potem sobie zrobisz pedicure. Ty jak szpanujesz i dziadka zaczepiać. Jak już tu przylazł. Zadowolona panno z wysokimi wymaganiami? Mam nadzieję. 24 godziny, okej. A na jaki kolor? Dobra, Jolo na czerwony. No co ryczysz? Murasaki, zajmij się wnuczką.
Unga.
Co? Co ci się dziecko nie podoba? Dobra, pogadaj sobie z dziadkiem. Ona zrobić ten pedicure? Kobieto, hello. Zajmiesz się swoją pracą? Czy po prostu oglądasz teraz tutorial na SimTubie, żeby się dowiedzieć, jak to wygląda? O, pewnie musiała faktycznie obejrzeć. Tak, tak, o tak. No, tak, tak faktycznie, przez chwilę to było dobre. Jery, kto znowu dzwoni? To umarł. Ale jejku, ty tej kobiety praktycznie nie znałeś, więc sorry, ale ja te żałoby wywalam, bo to jest bez sensu. Dobra, zostaw i weź tu pociesz dziecko, bo to dziecko będzie ryczeć, a nikt nie chce, żeby dziecko ryczało. Murasaki stwierdził, że chyba ma dość spędzać czas z rodziną, więc sobie poszedł. <laughs> Z tego możesz też pocieszyć. O, pociesz go po śmierci. Wszystko będzie spoko.
Dibaru.
No.
Jabwe.
Huh. Hadish.
Musi tak na siebie patrzeć teraz. No joj. Jak uroczo.
Kesana Ogley.
Może ty pocieszysz siostrę.
She.
Tak zadowolona, masz pedikurek. Zrobiony pedikur. Jeryk to znowu umarł. Ojejku, rozważasz się starać o dziecko, co ty myślisz? To trzecie byś miała, co się tam... Mam decydować samodzielnie, to zbyt trudne. No dla simów zdecydowanie. No dobra, to jeszcze może wpadniemy na chwilę do Murasakiego, skoro tak się postanowił ewakuować. Jeżeli wam pokażę, jak chatę rozbudowałam. A, to wy jesteście. No siema, dzieciaczki. I dwa różne. A to z heterochromią jeszcze. Ej, obaj są z heterochromią. Ej, śmiesznie. Pogadajcie, ty się przywitaj. Ty też się przywitaj tutaj. A wejść nie możemy. A chatę im trochę rozbudowałam, żeby mieli kurde miejsce. Dobra, skoro Laila nic nie robi, to weź te zapukaj do drzwi.
Okej, takim powiększyłam hacjendę, żeby po prostu, no, mieli gdzie się podziać, <laughs> bo w tamtej mniejszej chacie to wiadomo, żeby się nie dało. Tak, Murasaki sobie przeniósł tutaj swój mały kącik do jogi, bo czemu nie? I oczywiście jest przy kąpie, no co innego, pracocholik. Tak, tu mają już większy telewizor i w ogóle taką wow kanapę. Jedną łazienkę nadal. A, bo ta szafa wchodzi tak. Jestem geniuszem. Nieważne, pomińmy to. Oficjalnie to ta szafa wygląda tak. Tak, tu mają własny wyrot. Aha, to jest druga łazienka i to jest pokój dla chłopaków, więc myślę, że całkiem spoko. Jery, co wy tak do niego? Przestańcie do niego wydzwaniać. A właśnie, właśnie, bo mieliśmy też do Finchwick pojechać. I właśnie, wujka mógłbyś też poznać. Okej, dobra, ale w sumie tylko chciałam wejść zobaczyć właśnie, jak chłopaki wyglądają. W ogóle to jest jakaś sugestia, że oni chcą się tych dzieci pozbyć? Dobra, ale skoro jest ten jarmark, to ja chciałam właśnie pojechać do Finchwick, żeby zobaczyć, czy nie ma jakichś fajnych ziół. Więc w sumie chodźmy wszyscy. W ogóle wy się przebierzcie. Ktoś w tym ogrodowym się tutaj pokaże? No właśnie, ktoś powinien tutaj przyjść. Ktoś otworzy to coś, bo ja tylko po to tu przyszłam. Dobra, w sumie skoro tu jesteśmy, to chociaż cukier sobie kupimy, ale... A, może potrzebujemy właściciela sklepu ogrodniczego. A teraz mamy burmistrza, no spoko. Gdzie ty byłeś? Dobra. To możemy trochę cukru kupić. Będziemy mieć na przetwory, ale... Czy mamy czarną? Nie, mamy czarną bażynę, to na pewno kupowaliśmy. O, rumianek możemy kupić. Czy ja miałam smardza, czy fałszywego smardza, bo nie pamiętam nawet. Dobra, ale możemy kupić rumianek i sobie zasadzić. Ale jestem zła, że ten ogrodniczy, kurde, nie działa. No nic, dobra, ale chociaż rumianek zdobyliśmy. Dobra, póki co wracamy na chatę. Musimy wykorzystać jeszcze jedną sprawę. Dobrze, wróciliśmy. Ty nadal ryczysz. Kto cię skrzywdził, ja babo? Dziecko, ale ty masz problemy. Ty masz totalnie problemy z tyłka, ja widzę. A, rany, rany, rany. Dobrze, macie to, dzieciaczki. Weź tu sobie porcję. Sobie też weźmiesz porcję. A my tutaj, korzystając z dobrych wibracji, się postaramy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze. No, nie ma na co czekać właściwie. Z kasą już lepiej stoją, znaczy nadal jest tragedia, bo oczywiście na spa trzeba było wydać trochę pieniędzy.
Lux Slay.
No, ale musimy mieć tu raczej dużą rodzinę, więc zdecydowanie najwyższy czas. No dobrze, to w sumie tym pięknym akcentem będziemy dzisiaj kończyć. Ogólnie uważam, że ten odcinek był pełen sukcesów, zwłaszcza że Gin pozbył się klątwy, skończył etap aspiracji jak chciał, w końcu zaczął wygrywać w pojedynkach, jego magia rośnie, więc jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona i szczęśliwa. Mam nadzieję, że może dzięki temu masażowi i tak dalej uda się, że zrobimy sobie bliźniaki albo trojaczki, zobaczymy. Jak nie, to będziemy próbować jeszcze za trzecim razem. Chociaż nie wiem, czemu ja aż tak bardzo w to lgnę. Dobrze, ale póki co dziękuję wszystkim za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Zapraszam serdecznie na serwer na Discordzie Kraina Trzech Żywiołów.
I do zobaczenia w następnym odcinku. Bye, bye!